Cześć, dzisiaj porównamy sobie Skibidi Toilets, oryginał, który jest po lewej stronie, a e, e, przeróbkę stworzoną przez A I, czyli sztuczną inteligencję. I zobaczmy, wy napiszcie w komentarzach, które wam się rzeczy podobają, e, czy oryginalne, czy A I, bo różne elementy tu będą i gra naprawdę troszkę inaczej się różni. Zobaczcie, po prawej jest stworzony wersja cyber, cyberpunkowa mm, przez sztuczną inteligencję, a tutaj jest oryginał od, od DaFuq Boom. E, Oczywiście też chciałbym kredyty przedstawić. Tę, tę kompilację stworzył Ultimax, link w opisie i przypiętym komentarzu. No tutaj powiem wam szczerze, jeżeli bym miał porównywać, to bardziej mi się podoba po prawej stronie, no bo te włosy są takie, no śmiesznie to jest zrobione, ale tu wygląda kozacko, naprawdę. <clears throat> No i tu popatrzcie, mamy świat cyberpunkowy. No i tutaj niestety zdecydowanie lewa strona zwycięża. Bardziej mi się podoba niż ten tutaj ten mini boss, bo to jest mini boss. To jest medium, medium, medium toilet, czyli średni Skibidi Toilet. To też fajnie wygląda, zobaczcie. <clears throat> Fajnie tutaj elementy takie cyberpunkowe się odbijają. No tutaj zdecydowanie po lewej stronie. <clears throat> O, to było bardziej straszne było po prawej. Straszniejsze. No tutaj oczywiście lewa strona zwycięża, czyli oryginał. O, tutaj zobaczmy. Prawa strona mi się bardziej podoba, powiem wam szczerze, te oczy są takie, tu elementy takie robotyczne. Fajnie, fajnie. Ciekawe, jak oni to zrobili. Jaki to, jak się ten program nazywa do tej sztucznej inteligencji. Okej, tutaj też fajnie i to się tak zmienia w czasie. No tu to tak średnio po prawej stronie wygląda, po prawej. O! To jest Superman. Boss chyba, nie? Ten główny boss to był. To jest ten średni, tak? No to to tak wygląda dziwacznie oczywiście, to stworzone przez, przez sztuczną inteligencję.
No nieźle. Tutaj jest ta policja i lepiej oryginał tutaj wygląda, zdecydowanie. Kościół, porównajcie sobie kościół tutaj. Wygl- ten cyberpunkowy ładniej wygląda, jakoś bardziej do mnie przemawia. Ciekawie to wygląda, serio. To, to scena z tym połykaniem to jest naprawdę kameramena. To jest połączona jakaś toaleta, nie? To jest połączone. Te toalety były. Tu już walka na całego się rozpoczyna. Być może dzisiaj dostaniemy nowy odcinek Skibidi Toilet. W ogóle. Bo już nie było. Wczoraj nie było. O, jest i boss. Szef toalet. Czy on wygląda tutaj? Wydaje mi się, że tutaj jednak oryginał ładniej wygląda. Wow, to było... Okej, tu jest nowy. <clears throat> Ten białowłosy, podstarzały. O lol. Musicie ocenić, które wam się podobają, bo myślę, że będziecie, u was będzie tak, że jedna scena wam się spodoba, oryginał, a jedna właśnie przerobiona. Ten świat w ogóle tutaj wokoło, fajnie to wygląda. O, tu mamy um, szpiega, drona. I tu jest ten doktor, słuchajcie, który on potem się przerobi. Są naukowcy. O, to było przerażające. O, tutaj ten szef ich.
Tylko że nie trafili tutaj. Okej, no tutaj ten Rambo Toilet średnio tak wygląda, jeżeli chodzi o Cybera. O, i mamy Tytana chyba. Jest Tytan Cameraman. Tak, to jest Tytan. No chyba ten po prawej stronie stworzony przez A I chyba lepszy. Kozacko wygląda. No tutaj pokonali potrójną toaletę. Nieźle. No i walka bossów. To jest niezłe, słuchajcie. Spoko to wygląda. O Jezu. Przesłuchanie. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow. O, pytają o tego ich szefa. Ten to jest w ogóle odporny na to, to musiałby Tytan chyba to spłukać tego, tego ich szefa. A tu jest e, mutant. E, I co? Czy ja wiem? Chyba ten oryginalny mutant mi się bardziej podoba. Tutaj naprawiają Tytana. Dają im nowe te... Nowe umiejętności mu dają, mo- moce. Okej. Zorientowali się, że weszli tam, gdzie nie trzeba. Okej, tu jest ten mutant. Oj, głośniki nadciągają. Głośniki kozacko wyglądają.
Ten taniec ich jest śmieszny strasznie. <clears throat> No tutaj już mają przewagę nad nimi. Okej, jest ten większy. No i jest przestępca. E, złodziej. O, i leci, patrzcie, tytan głośnik. Ale jazda, ładnie wygląda. Patrzcie, jak kozacko wygląda ten po prawej. Wow. A tu co oni się ukrywają, czy o co w tym chodzi? Chyba ukrywają się po prostu. <laughs> Oj, tu będzie gangsta toaleta. I będzie ten plaskacz zaraz dostanie. Pyk! <laughs> Kultowy już memiczny plaskacz. No i to już są na najnowsze. Proszę bardzo, cyber. No nie wiem, jak oni powstrzymają, słuchajcie, to, bo się źle zaczyna. Nie dość, że toalety dostały e, cyber toaletę zrobili, która teleportuje się i patrzcie, jest super szybka. To jeszcze mają kontrolę, mo- mogą kontrolować kamery i głośniki. Więc no nie wiem. Nie wiem, jak sobie poradzą z tym. Muszą jakieś hełmy chyba ubrać czy coś. O, patrzcie, i w ogóle jak się zmienił ten naukowiec, który kojarzymy go z poprzedniego tam tych odcinków, on był normalny, a teraz jest taki ulepszony. I teraz patrzcie, kontrola. No i to jest najgorsze. Nie wiem, mam, nie mogę się doczekać najnowszego odcinka, bo no zobaczymy, jak to się potoczy. Bo tu się źle naprawdę dzieje.
No i to jest, słuchajcie, najnowsze. Zobaczymy, co się wydarza. Wy dajcie znać, które wam się bardziej podoba. Oryginał, czy być może e, sztuczna inteligencja. No to mamy trzydziesty drugi odcinek, sztuczna inteligencja kontra e, oryginał. Dajcie znać, które miejsca wam się najbardziej podobają, te sceny. Moim zdaniem tutaj zdecydowanie wygrywa oryginał. Tutaj również. No popatrzcie, jeżeli chodzi o tę postać, ten nowy Skibidi Toilet z laserami, taki Moro, żołnierz, no to tutaj chyba A I też nie wygląda, chociaż nawet może by się komuś podobało ta wersja A I, powiem szczerze. Eee, no i co ciekawe, głośniki, te speakersy takie większe, e, ładniej wyglądają w A I. Bo to jest to po lewej, to macie stworzoną wersję Skibidi Toilet przez sztuczną inteligencję. Okej, zobaczmy dalej. Tu mamy, słuchajcie, te mm, toalety. Tu, no oryginał lepszy moim zdaniem, te mini toalety, które są, żeby zawładnąć e, tymi tutaj postaciami. A jeżeli chodzi o tego, no to tutaj bym powiedział, że porówno. Fajnie wygląda ten A I cyberpunkowy i fajnie wygląda, słuchajcie, ten, ten tutaj zwykły, oryginalny Tytan, głośnik. No i tutaj jest scena, gdzie już został opętany, zawładnięty. No i będzie naprawdę słabo teraz. Ogólnie twórca mówi, że będzie naprawdę słabo dla kamer i głośników, także wiele się tutaj dzieje. Cześć! Dzisiaj przygotowałem dla was porównanie Skibidi Toilet najnowszego odcinka trzydziestego trzeciego w wersji stworzonej przez sztuczną inteligencję na stylistykę cyberpunkową kontra oryginalną wersję. Ta stworzona przez sztuczną inteligencję po lewej stronie, a po prawej O G wersja oryginalna. Zobaczcie, no już tutaj wiadomo, ta po lewej stronie macie sztuczną inteligencję, ona jest bardziej taka mroczna, chociaż powiem wam szczerze, że zobaczcie, tu też e, jakby sytuacja jest taka, tu nie widać niestety tego speaker Tytana, więc to jest wada, ale tu możecie sobie porównać, ja sobie nawet screena tutaj zrobię, słuchajcie, żeby było. Możecie porównać, która, która wersja jest lepsza w tym wypadku. What, jak myślicie? Mi się strasznie podoba wersja ta prawdziwa, pierwotna, oryginalna, natomiast te A I wcale nie jest takie złe. Słuchajcie, nawet niezłe, ale najlepiej, zaraz zobaczycie w ogóle, bo mi najlepsza wersja się jedna podoba.
E, słuchajcie. O, tutaj, zobaczcie, te postacie są o wiele bardziej mroczna jest ta stworzona przez sztuczną inteligencję, więc zobaczcie sobie, to jest bardziej mroczne, to się wydaje, więc kurka, powiem wam szczerze, że niektóre sceny oczywiście e, są, bardziej mi się podobają w, przy stworzonej przez sztuczną inteligencję, a niektóre właśnie przez, przez oryginał, więc ciężko powiedzieć. Warto wybrać sobie parę scen. Myślę, że u was będzie również podobnie. Do zobaczenia.